Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden,
Dwa,
trzy,
trzy,
cztery.
Ha! Cztery.
Cztery.
Teletubbies. Pora na teletubisie. Tinky Winky, Dipsy,
Tinky Winky,
Dipsy,
La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
La La, Po,
Hejo! Tulimy!
O, o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Raz, dwa, trzy! Hejo!
Kapelusz, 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 kapelusz! O, hejo! O.
Hejo!
Hejo, Tinky Winky!
Hejo, Dipsy!
Pewnego dnia w krainie Teletubisiów Tinky Winky i Dipsy włożyli kapelusz do torby.
O! <laughs> Kapelusz do torby!
Tak!
O!
O!
Oj.
Ha, ha, gotowe!
Kapelusz w torbie.
Popatrzcie na to. Kapelusz jest w torbie.
Kapelusz w torbie!
Kapelusz w torbie, kapelusz w torbie.
Kapelusz w torbie!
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 Dipsy chciał odzyskać kapelusz.
Kapelusz w torbie!
O. Kapelusz Dipsy jest w torbie!
Kapelusz Dipsy w torbie! O!
Popatrzcie tylko. Kapelusz jest w torbie, która jest w Nono.
O, kapelusz w torbie, która jest w Nono!
Uuu, ha, kapelusz Dipsy!
Torba Tinky Winky!
Kapelusz Dipsy!
Torba Tinky Winky!
Niegrzeczny Nono.
Torba Tinky Winky!
Nono! Kapelusz Dipsy!
Torba Tinky Winky!
O!
O, o. <laughs> Torba Tinky Winky!
Patrzcie!
Tinky Winky bardzo się cieszył, że odzyskał swoją torbę.
Torba Tinky Winky!
Kapelusz Dipsy?
O, kapelusz Dipsy!
Tinky Winky zajrzał do torby, żeby znaleźć kapelusz Dipsy.
O, Tinky Winky zajrzy do torby!
O!
O! O!
Ale kapelusza Dipsy tam nie było.
O, nie ma kapelusza Dipsy!
Nie ma kapelusza Dipsy?
Nie ma.
Uuu,
Gdzie jest kapelusz Dipsy?
Gdzie kapelusz Dipsy?
O!
Kapelusz Dipsy był cały czas w Nono.
Kapelusz Dipsy w Nono!
Kapelusz Dipsy w Nono!
Kapelusz
Kapelusz Dipsy w Nono! O!
Kapelusz Dipsy!
Kapelusz Dipsy, kapelusz Dipsy!
Dipsy był bardzo szczęśliwy, że odzyskał swój kapelusz.
Kapelusz Dipsy! Kapelusz Dipsy!
Tinky Winky uwielbia swoją torbę.
O, Tinky Winky uwielbia swoją torbę!
Dipsy uwielbia swój kapelusz.
Dipsy uwielbia kapelusz!
Tinky Winky i Dipsy kochają Nono.
O, kochany Nono!
Dziękujemy,
Dziękujemy, Nono! O! O, o!
O, Tinky Winky!
Dipsy!
Lala! Po!
O! Dipsy!
O!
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 Hejo!
Cześć!
Hejo, hejo!
Jedziemy na wakacje.
I need to pack my bag.
Muszę się spakować. Ewcia mi pomoże.
Evie's going to help.
Gdzie jest moja piżama?
Where are my pajamas gone?
Pod poduszką.
Under my pillow. I need to pack my gloves, just in case it's cold.
Spakuję rękawiczki na wypadek, gdyby mi było zimno. A na plażę będę potrzebować wiaderka i łopatki.
I need my bucket and spade for the beach.
Ewcia, pomożesz mi?
Evie, can you help?
Kaczuszka!
Evie will like to take her ducky
Ewcia chce zabrać kaczuszkę. I swojego dzidziusia.
and her baby.
Ewcia kocha dzidziusie.
Evie loves babies. If we're packing them for our holidays, I always take my picture.
Kiedy jadę na wakacje, to zawsze zabieram moje ulubione zdjęcie.
I'm going to put it all in the bag.
Spakuję wszystko do mojego plecaka. Pasta do zębów.
They can fit. <laughs>
Tego nie bierzemy, Ewciu. Mój plecaczek jest za mały.
This bag's too small. I put all my things in this bigger bag.
Przepakuję wszystko do większego.
Eve, can you squeeze them in like this?
Ewciu, pomożesz mi to wcisnąć, ale bardzo delikatnie.
Very gently as you can.
A mały plecaczek będzie dla Ewci.
And a small bag for Evie. One there.
Proszę, wszystko się zmieści.
Can fit in here.
Dobrze, dziewczynki, czas ruszać.
Gotowe!
Pa,
Pa!
Pa, pa!
Pa! Pa!
Pa, pa!
Pa!
pa, pa.
O!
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 Jeszcze, jeszcze!
O, jeszcze, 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 jeszcze!
Jeszcze! Jeszcze! Jeszcze!
Jeszcze.
Hejo!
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 I need to pack my bag.
Muszę się spakować.
They can fit.
Tego nie bierzemy. Mój plecaczek jest za mały.
This bag's too small. I put all my things in this bigger bag.
Przepakuję wszystko do większego, a mały plecaczek będzie dla Ewci.
And a small bag for Evie's things. There.
Proszę, wszystko się zmieści. Pa!
<laughs> Hulajnoga!
Hulajnoga po!
O, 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 o. O! Kapelusz Dipsy!
Kapelusz! Kapelusz!
O!
Kapelusz Dipsy!
O! Piłka Lali! Piłka! O, a, o.
Pakowanie! Piłka Lali, piłka Lali!
O, torba Tinky Winky!
Torba Tinky Winky!
Teletubisie uwielbiają się pakować.
Pakowanie, pakowanie!
Teletubisie bardzo się kochają.
O, tulimy!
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 Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie!
Papa, Tinky Winky.
Papa!
Papa, Dipsy.
O, papa!
Papa, Lala.
Papa!
Papa, Po.
Papa!
A kuku!
A kuku!
A kuku! A kuku!
Nie.
Nie.
Papa, Teletubisie.
Papa!
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Papa! O!
Papa! Papa! Papa!